Ciach. No, ładny. Przyjechałem dziś do lasu w poszukiwaniu grzybów. Co wspaniałego znalazłem, dowiecie się za chwilę. Oprócz tego dużo ciekawostek o jednym z najlepszych naszych grzybów. Zapraszam na film. No już coś widzę, proszę Państwa. Co my tu mamy? Podgrzybeczek brunatny, troszeczkę nadjedzony. Obszedłem już kawałek, proszę Państwa. I na razie wielkich zbiorów nie ma, no ale tutaj o, coś się pokazało, popatrzcie. Zobaczymy. Podgrzybek brunatny. Jeszcze jeden. O, ale takie objedzone dzisiaj. Ale coś się wykroi. Widzę grzybki, widzę grzybki. Nie wiem, czy już widzicie. Myślę, że chyba nie jeszcze, ale ja już je widzę. O. Ciach. Pierwszy. Co to jest? Podgrzybeczek brunatny. I następny. Ale piękny. Ale wspaniały. Popatrzcie. No, ze ślimaczkiem. Ślimaczkowi dziękujemy. I dwa kolejne. Powiem wam, że dzisiaj spotykam takie grzybki, owocniki jakby troszkę starsze. Być może przeoczone przez grzybiarzy, bo na pewno tutaj dosyć intensywnie grzybiarze chodzą, szukają, zbierają. Widziałem ślady, jak ja to mówię, żerowania, czyli obierania grzybków. Podgrzybek brunatny to gatunek bardzo użyteczny. Co z niego robię? Najwięcej przeznaczam do suszenia. To bardzo dobra metoda konserwacji. Później suszone grzyby wykorzystać można na przykład na farsz do pierogów. Podgrzybka można też marynować. Warto również przygotować potrawkę na ciepło. Pocięte grzybki podsmażam z cebulką lub bez, jako dodatek do dań obiadowych. Niekiedy zdarza mi się przyrządzać go tuż po grzybobraniu w terenie. Ciach. No, ładny. Też troszeczkę nadgryziony, ale bez przesady. Podgrzybek brunatny. Co my tu mamy? Zobaczmy. No, proszę Państwa, jaki piękny, duży podgrzybek brunatny. Piękny. O takim, no, jasno-brązowym kapeluszu.
W dość grubym trzonie. No, ciekawy okaz. Zapewne zastanawiacie się, gdzie się właśnie znajduję. Jest to bór mieszany, górski, świeży. Dominuje tu sosna w wieku około 70 lat. Poza tym występuje świerk, brzoza, modrzew, buk i jarząb pospolity. W runie występuje w dużej ilości borówka czarna. Jest to las na terenie miasta Polanica Zdrój w obrębie Gór Stołowych. Bardzo polecam te tereny, nie tylko na grzybobranie. Dzisiaj nie ma wprawdzie wysypu grzybów, ale okolica piękna, możemy obserwować przyrodę i cieszyć się wycieczką. I następny, proszę Państwa, dzisiaj podgrzybek brunatny jest gatunkiem wiodącym. Można powiedzieć 100% grzybków, które dzisiaj zebrałem, to podgrzybki brunatne. Tutaj owocnik bardzo młody. Musiał niedawno wyrosnąć, naprawdę świeżutki, niezniszczony. Trzeba popatrzeć, czy w okolicy gdzieś tutaj obok nie ma kolejnych. Wiecie, czasami są kolejne, a czasami jeszcze nie, tak? Może jutro się dopiero pojawią. Jestem bardzo ciekawy Waszych spostrzeżeń z tegorocznego sezonu grzybowego. Czy według Was był udany, czy może nie? Możecie napisać w komentarzach. Jeżeli film Wam się podoba, możecie dać łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał. Tam znajduje się więcej materiałów o grzybach i o roślinach. Kolejny podgrzybek brunatny, proszę Państwa. Przycinamy grzybki w lesie. Oczywiście jak chcecie, ja staram się je właśnie obrabiać wstępnie na miejscu. Ten troszeczkę robaczywy, jak widać. O, a resztę, słuchajcie, gdzieś tutaj dyskretnie zostawimy. I grzybek jest. No, nie cały, <laughs> ale coś jest. Podgrzybek brunatny jest gatunkiem ważnym ekologicznie. Tworzy mikoryzę z różnymi gatunkami drzew, z sosną, dębem, bukiem. Jego grzybnia jest bardzo rozległa i potrafi gromadzić wilgoć. Pierwsza polska nazwa pojawiła się w literaturze pod koniec XIX wieku i brzmiała grzyb płowy. Nazwa podgrzybek brunatny została podana w 1960 roku przez Alinę Skirgiełło. Po przeprowadzeniu badań filogenetycznych wykazano, że gatunek ten jest bliżej spokrewniony z borowikami i przeniesiono go do rodzaju Imleria. Od 2021 roku rekomendowana jest nazwa podgrzyb brunatny. Jeszcze jedna ciekawostka. W języku rosyjskim podgrzybek brunatny nosi nazwę polski grzyb, czyli polski grzyb.
No powoli kończymy dzisiejsze grzybobranie. Proszę Państwa, zbiór nie jest zbyt obfity, ale zawsze coś. Zobaczcie, ile udało mi się dzisiaj zebrać. Proszę bardzo. Nie za wiele, ale jakie ładne grzybki, ładne owocniki. Nie mam koszyka, tylko taką torbę, ale na taką małą ilość i torba wystarczy. Zobaczcie. Dzisiejszy dzień upływa pod znakiem podgrzybka brunatnego. Na koniec jeszcze jedna ciekawostka historyczna. Posłuchajmy, co na temat podgrzybka brunatnego pisano ponad 120 lat temu. Będzie to fragment książki Grzyby jadalne i trujące. Praktyczne wskazówki dla zbierających. Według H. Blichera w opracowaniu Marii Arctówny. Część pierwsza. Warszawa, 1905. Grzyb płowy. Kapelusz bardzo wypukły, o skórce kasztanowatej, gładkiej, zamszowatej przy suchym powietrzu, kleistej przy wilgotnem. Rurki drobne, bladożółte, zielenieją przy zgnieceniu. Miąższ jest biały lub żółtawy, przekrojony zabarwia się ku wierzchniej skórce na różowo, ku dołowi sinawo. Trzon gładki, trochę jaśniejszy od kapelusza, prawie równej grubości, trochę wygięty. Rośnie najczęściej w jesieni, zwłaszcza w lasach iglastych i na polanach. Zwykle pojedynczo, rzadko bardzo gromadkami. Jest dość pospolity. Zapach ma bardzo przyjemny, jest jadalny, smaczny i bardzo ceniony.